No powiem wam, że nie wiem, o co chodzi. Ale jak wcześniej mówiłem, że tam idzie prąd tam z szafy, nie? Tu, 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 tu. I tu mówiłem, że tu pewnie będzie szedł stamtąd. Tu, tu, tu. No to nie, no to w tym gniazdku okazało się, jak je rozpiąłem. Ja myślałem, że jak rozepnę to, to nie będę miał tu, nie? Ale się okazało, że jak rozpiąłem, to tu cały czas było. No to sobie myślę, no to dobra, okej. No to w takim razie prawdopodobnie wszystko idzie z szafy tu, nie? Tam od tych gniazdek tu, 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 tu będzie szło. No ale słuchajcie, ja nie wiem. Ale patrzcie, co się ale okazało się. No tak pociągnąłem ten kabel. Ty, i on idzie w ogóle w pizdu chuj wie skąd. On nie idzie tam od gniazdek, to jest kurwa jeszcze jeden w ogóle, to jest w ogóle inne dojście prądu tutaj do pokoju. Tym bardziej zobaczcie, jaki to jest przewód. Znaczy to jest przewód, ten czarny taki kurwa. To taki zwykły przewód komputerowy kurwa. Co masz taki zasilający od komputera? I kurwa nie wiem, ty. I teraz słuchajcie, zgłupiałem, nie? Ale mam szczochrany beret. No słuchajcie, nie wiem. Nie wiem, no słuchajcie, no wszystko rozpinam, rozpinam. I nie wiem, no co sobie pomyślę, co sobie coś tutaj na ten ułożę, że już skąd coraz bliżej. No to mnie zaskoczyło, słuchajcie, nie wiem, no po prostu nie rozumiem. Chyba muszę się doszkolić i elektryka jakiegoś wziąć, no bo ej, no idę po kabelku, po gniazdku i widocznie nie znam zasady, znaczy no w sumie nie znam, bo nie jestem elektrykiem, no nie znam, jak to się ciągnie i może tak być. Nie. No nie wiem. Dziwna sprawa. No chyba, że on idzie tutaj z tej szafy, ten gniazdek i tam jakoś jest zawinięty i tu, no ale ja to sprawdzę. No ale to po co byłoby go wciskać tam i widać ewidentnie, że on gdzieś tam ze ściany wychodzi. Ja stawiam, że on nie idzie do szafy, tylko gdzieś tam jest wpięty. Trzeba tu rozebrać, to muszę wyjąć wszystkie szuflady tu i tam się dostać. I tam zobaczyć, co tam jest. Chuja, widzicie coś? Zobaczcie, widzicie coś tam czy nie? Co? Nie, chuja widzicie, nie? Wiem, że idzie za... Dobra, będę musiał to rozebrać. Ale to rozebrać to nie na teraz, nie na dzisiaj, bo to kolejny ten, muszę sobie zeszytu zapisać, no ale kurde. Nie wiem.
Nie wiem, proszę was, niech ktoś spróbuje, może też ma takie chore zajawki jakieś u siebie. No, zachęcam gdzieś w pokoju. U siebie róbcie ten, no rozbierajcie wszystko ten. Może wam też się trafią jakieś smaczki, kurwa, nie wiem. Albo może po prostu ktoś ma wiedzę i potrzebuje elektryka, jakiś taki elektryk niech się wypowie, jak to może to jest po prostu dobrze i bym prosił o wytłumaczenie, że no, że tak to po prostu się, że się bierze z najbliższych punktów, albo że się rozdziela, no nie wiem. Jak ktoś ma taką wiedzę i potrafi mi wytłumaczyć tak, żebym nie miał wątpliwości, to okej. Tylko wytłumaczyć, a nie powiedzieć nie, nie, bo nie, jebnięty jesteś ten. Proszę o wytłumaczenie i jak do mnie to trafi, to ja się na pewno z tym zgodzę. Słuchajcie, zgodzę się z tym. Już nieraz było tak, że byli mądrale i próbowali mnie, kurwa, tłumaczyć, znaczy tłumaczyć. Argumentem było, nie kurwa, nie, nie, nie i nie, bo tak jest. No ale to dla mnie to nie jest argument żaden, ani wytłumaczenie, ja i tak dalej swoje myślałem, nie?
Robi swoje.
Także jak jest ktoś, kto ma tak zamiar gadać i pierdolić, to
Groziły mej kobiecie. Stawię się zjawie, to wtedy mnie
lepiej niech w ogóle się nazywa. Ale jak jest ktoś, kto ma konkretną wiedzę i umie ją przekazywać i wytłumaczyć, to zachęcam.
głową. Cały czas i lecę tu po swoje, nic nie zawdzięczam mediom.
Będę wdzięczny nawet.
To ja narzucam tempo i z was się śmieje.
Uff.
Tak samo.